No. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wszystkich użytkowników nowych Junaków, jak ty i tych, którzy oglądają mojego wideobloga. A na nowe Junaki mówią B. Paskudną mam pogodę na to pierwsze kręcenie. Zobaczymy, jak to będzie szło. Film się nagrywa. Maszyna chodzi. I to mnie właśnie, kurwa, zastanawia najbardziej. Dobra. Jedziemy do Oliwy. Odebrać nowe budki. Zobaczymy, jak tam będzie szło to nagrywanie. Dzisiaj mokro w Trójmieście. Deszcz pada. A ja na nowym moto się wybieram. I się czuję... O, jeszcze zgasło. Mamy przejechane dopiero 12 km. Więc cały czas go docieramy. A jak go docieramy? No spokojnie. Byle nie przeciągać na pojedynczych biegach. Na poszczególnych biegach, a może w ten sposób. Szybę sobie zamkniemy. Tak, jak w studni głos będzie. Jeszcze się czuję niepewnie na nim. Mimo że na motocyklach już do lata non stop śmigam, ale dzisiaj się czuję niepewnie. Nosem pociągam. Nie powinienem. Ostatnio jak słyszałem to pociąganie nosem, to myślałem, że COVID zostanę. Jestem ciekaw, jak się będzie spisywała kamera teraz, mikrofon. Testujemy. Czeka nas wielka wyprawa. Pod koniec maja ruszamy do Rzymu i Neapolu. Właśnie Junakiem RS 125. A dzisiaj śmigamy do Oliwy. Więc jak docieramy? Spokojnie jeździmy na wszystkich biegach. Najlepiej dociera się w mieście właśnie. Na spokojnie, bez grzania na poszczególnych biegach. Bez przeciągania. I nam się motocykl ładnie wtedy dotrze. Wczoraj zalałem do pełna.
O. Jeszcze nie bardzo, tak to byśmy śmignęli sobie do przodu. A tak, dopóki tego bzyka nie wyczujemy. Biegi się ładnie zmieniają. O, precyzyjnie, dużo lepiej. Nawet lepiej niż w M20. Nie wiem, czy to kwestia ułożenia stopy. W każdym razie tutaj to lepiej wszystko pracuje. Mięciutko, płynnie, bez żadnego szukania, szarpania, wbijania. Elegancko. Fajny motocykl, naprawdę bardzo mi się podoba. Dzisiaj sobie machniemy jakieś 80 km i się troszeczkę lepiej poznamy. To już będzie pierwsze 100 km nakręcone. I to jeszcze przez miasto do Oliwy. O, kabel mi trochę owiera. Trochę, ale nie bardzo. O, teraz jest lepiej. Kask kupiłem integralny. Chciałem kupić szczękowy, ale szczękowy tak dziwnie mi ściskał buzię. Nawet przy rozmiarze XXL, że dałem sobie po prostu spokój. A poza tym sobie pomyślałem, że ten integralny i tak jest fajniejszy, bo można go na przykład linką przypiąć tutaj do kierownicy i iść na miasto. Na razie się nie zanosi na to, żeby miał kufer. Dostałem na podróż bardzo fajne torby z AGM, to jest taka polska firma. To znajdziecie na blogu. Jest po prawej stronie, w prawej kolumnie taka zakładka do nich od razu. Możecie zobaczyć, jakie mają fajne torby na podróż i rollbagi, i takie siakie. A również możecie tam dostać blokadę na przednią tarczę w postaci granatu F1. Cały metalowy, bardzo fajnie wygląda. O, to jest Polish Bomb. A firma nazywa się AGM. Także polecam i zapraszam. Bardzo fajne produkty. I tak jak przy tych nowych motocyklach za bardzo nie ma gdzie sobie przypiąć kufra, bo one w większości są bez bagażnika. No tak, z tą torbą można sobie doskonale poradzić nawet na dłuższą podróż. No, nasza wyprawa zacznie się od Pragi. Pierw pojedziemy z Gdyni do Pragi. Jeszcze po drodze będzie Jiczyn. Chcę zobaczyć to miasteczko, gdzie rozbójnik Rumcaj z Hanką tańcowali. No, teraz ktoś...
No i tak maksymalnie sobie 70 polecimy, więcej nie. No i nam to jakieś 6000 obrotów na minutę, niecałe, 5,5 tysiąca. Po mnie się to w zupełności wystarczy, a tym bardziej przy takiej pogodzie. Ślisko, mokro. No, ktoś się do nas dobija. Niestety podejrzewam, że Adam. Adam, pozdrawiam serdecznie. Niestety nie odbiorę. Mogę zobaczyć co najwyżej. Z ciekawości. A, to ja. Sam do siebie. Ciekawe, pewnie jakaś poczta głosowa. Może ktoś się nagrał. Mi proponowali jakiegoś Bluetootha na kierownicę, aż do kasku, żebym mógł sobie telefon odbierać w czasie jazdy. Myślę, że chyba nie ma nic bardziej kretyńskiego, jeżdżąc na motocyklu odbierać telefony. No zawsze można przecież oddzwonić do każdego. Ciekawe, jak mnie słychać, dosyć głośno nie będę mówił, mam mikrofon blisko ust. Śmigamy dalej. A jak się jedzie, jaka pozycja? Bardzo fajna, wygodnie, mięciutko. Ja po prostu lubię takie nieduże motocykle. Fajne sobie pyrkocze. Jest bardzo sympatyczny RS, jest naprawdę bardzo sympatycznym motocyklem. Ładnie silnik pracuje. Ja pamiętam, jak 123 odebrałem, to przez pierwszy kilometr, 500 kilometrów ten silnik strasznie dzwonił. Jakby ktoś mieszał łyżeczką w szklance. A tutaj już jest całkiem inna kultura. Pozdrawiamy kolegę na moto.
Czasami tak to jest, że ktoś ci na mieście nie odpowie, no nie ma się co tym przejmować i zrzymać, po prostu jest zbyt skoncentrowany na drodze. Ja czasami też nie odpowiadam, bo albo za późno zauważę kolegę innego, albo jestem tak zajęty drogą pochłonięty, a to wiadomo, ruch, samochody, puszki z prawa, z lewa, z góry, z dołu. Trzeba na wszystko uważać. Tu nie wiadomo co której pani może skryć do głowy albo panu. O, i stoimy, nie jedziemy. Wczoraj na dzień dobry miałem taką, kurczę, małą przygodę. No niestety, jak nowy motocykl jest nowy, zawsze się coś może przytrafić. Dojechałem do domu. Zabrałem co miałem zabrać, ubrałem kurtkę i ruszam w drugą stronę. A on przyjechał kilkaset metrów i dopa. Nie jedzie. O, kolego. Dawniej to bym zadzwonił do Krzyśka zaraz, kurczę, a wie co się dzieje i tak dalej. No ale tutaj jak muszę jechać sam w taką trasę, no to będzie dyshonorem, jak ja będę potrzebował pomocy. No i ściągnąłem kanapę, wyciągnąłem klucze. I myślę sobie, pierniku, czemu ty nie chcesz jechać? Pierw sprawdziłem, czy jest paliwo w filtrze. No, paliwo jest. Jest to, czyli paliwo dochodzi. Potem wykręciłem świecę, założyłem na fajkę, zakręciłem. Aha, nie ma prądu. Nie ma prądu, no to pewnie jakaś tego przyczyna musi być, że nie ma prądu. I w Junaku 123 niestety stopka mi tam odmówiła raz posłuszeństwa. Ja ją potem usunąłem. Znaczy nie stopka, tylko wyłącznik przy stopce, ten wyłącznik zapłonu. No i tutaj patrzę, a niestety cygan co to składał, a to nie ja, ale ja tego nie zauważyłem przy montażu, cholera. Nie przykręcił dobrze śruby, tylko ją troszeczkę wkręcił, tak żeby to się wszystko trzymało na słowo honoru. I nie była śruba dokręcona i ten włącznik, to odcięcie zapłonu, jak to tak zwał, tak zwał, było sobie luźne. A faceta pożyczyłem klucz dziesiątka, tak jeszcze nie miałem swoich kluczy przy sobie. Pożyczyłem klucz dziesiątkę, dokręciłem, bzyk odpalił i jedziemy. I tym sposobem, bez pomocy, poradziliśmy sobie na drodze.
Właśnie to lubię w motocyklach tego typu. Jednocylindrowy, chłodzony powietrzem. Nic skomplikowanego. Czysta mechanika, żadnej elektroniki, żadnych układów chłodzących. No, będzie się poczta do mnie dobijała cały czas. No, muszę wam powiedzieć, że kupiłem właśnie kask nowy. Razem z M20 sprzedałem stary kask. Tamten był otwarty i to jeszcze szyba zasłaniała tylko oczy. A kupiłem teraz integralny. I jest to niebo lepiej. No. Jak hamujemy, ja zawsze troszeczkę hamulca tylnego, delikatnie. Przedniego troszeczkę więcej na trzy palce. I wybijam powoli bieg, jak dojeżdżam do skrzyżowania, tak żeby na skrzyżowaniu, na postoju tymi biegami nie wachlować. No, generalnie one mi się w 123 i w M20 zawsze blokowały. Trzeba było motocyklem poruszyć prawo, w przód, tył i wtedy te biegi wybijać. No, czasami tak też się zdarzyć może. To wtedy nie panikować, złapać sprzęgło, próbować wbić bieg, przesuwając motocykl do przodu i do tyłu. Nie wjeżdżajcie na białe oznakowanie na jezdni, to jest diabelstwo śliskie takie, że niech to diabli. Kołnierz by mi się przydał. No. No teraz jak w studni będzie pogłos. O. Takiej śliskiej drodze na świeżych oponkach to trzeba naprawdę uważać. Niestety nosem muszę pociągnąć.